Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Andrzej Bocheński, wiceprzewodniczący Rady Miasta, jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu.
Od sukcesu Polaków zaczniemy. Wielki sukces wczoraj w Czarnogórze. Wygrywamy pojedynek kolejny eliminacyjny.
No, żeby niewytrenowanie Lewandowskiego to było ciasno, no ale
No tak mówił trener, że było ciasno.
w mojej ocenie, ja się na piłce nie znam dobrze, ale jak każdy Polak mam coś do powiedzenia w tej sprawie. Moim zdaniem nasz przeciwnik naprawdę był słabą drużyną i
No wie pan, jeśli ktoś się łudzi, że Czarnogóra to jest jakaś elita piłkarska na świecie, no to przepraszam bardzo.
to ich i to właśnie w mojej ocenie takim poukładanym drużynom przeszkadza się. To tak jak, nie pamiętam, ale kilka meczy oglądałem Pucharu Polski, kiedy tam trzecia liga z Ekstraligą, no strasznie ciężko się gra wtedy.
Na pewno. No tak też mówią fachowcy, że ze słabym przeciwnikiem się gra trudniej trochę.
Oni idą no ci nie, no, słabym, no wygraliśmy, więc jesteśmy lepsi, ale mecz był trudny i jak powiedział pan Boniek, no nie najlepszy, ale wynik się liczy. Dobrze, wygraliśmy.
Oczywiście, że wynik, dzisiaj widziałem taki wpis na Facebooku, ktoś mówi, mecz był jaki był, ale w tabeli pięknie to wszystko pod względem cyferek wygląda.
No i ta druga bramka, taka, ktoś powie złośliwy przypadkowa, a jednak ciekawie strzelona, fajnie, fajne.
No ale na wagę punktów. Widziałem też wpisy lekko polityczne, tak, u polityków naszych, którzy mówią, że teraz będziemy podbijać Rosję.
Żebyśmy mieli więcej takich przypadków. Daj Boże, daj Boże.
No, oby tak było. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Byle nie militarnie, a resztę to
Militarnie to chyba nie mamy za dużo wielkich szans, żeby mierzyć się z Rosjanami, zwłaszcza że jak twierdzą niektórzy, ubywa nam żołnierzy w niektórych miejscach.
nie mam zielonego pojęcia.
W Żaganiu ubędzie nam trochę żołnierzy podobno.
Za to mamy trochę kadry wyszkolonej w cateringu dla wojska, także nie ma tego złego, co by na lepsze nie wyszło.
Co by na lepsze nie wyszło. To teraz o Zielonej Górze. Czysto jutro sesja Rady Miasta. Coś spektakularnego będzie się działo pańskim zdaniem w ratuszu?
Wszystko ważne, bardzo ważne, bo i sprawy dotyczące oświaty, statuty, to są rzeczy, które może czasem przechodzą bez echa, ale dla społeczności bardzo istotne, także myślę, że to będzie taka twórcza, przydatna sesja.
Emocji nie wywołują, natomiast no okazuje się, że to, co państwo uchwalili intencyjnie niejako w ratuszu podczas specjalnej sesji, mówię o kwestiach oświatowych, zyskuje aprobatę u kurator oświaty. No i teraz sprawa wraca do ratusza, no ale tutaj już wydaje mi się, że będzie techniczna, bo wszystko wydyskutowane zostało, tak?
My jesteśmy dobrzy, ale proszę zwrócić uwagę, my jak dobrzy jesteśmy, to my jesteśmy, tak, jesteśmy dobrzy.
To my.
Jeżeli chodzi o traktowanie oświaty, Oświata u nas żyje po pańsku i to bez złośliwości zasługa pani prezydent Haręźlak. No, zawodowiec najwyższych lotów, wie co robi, zna się na tym, z tego środowiska się wywodzi. I tak sobie pomyślałem, gdyby rządzący mieli uwagi do propozycji Zielonej Góry, to nie wiem, jakby musiało być w Polsce, tak? A słyszymy już o różnego rodzaju problemach. I to nie tyle politycznych, co niektóre media chcą tak zaszufladkować, tylko po prostu sobie nie radzą. No.
No są takie samorządy, którym bardzo ciężko przychodzi dostosowanie.
Miasto Zielona Góra, pani prezydent Haręźlak z szefem wytrenowali już sposób, tak powiem, podchodzenia do oświaty, załatwiania ważnych spraw, między innymi na sześciolatkach, co nas skądinąd kosztowało, a później sobie rządzący zmienili zdanie, bo się zmienili rządzący i zdanie się zmieniło.
Też oczywiście.
Szkoda, bo w oświacie nie powinno tak być, tak? To powinno być jakby w takim rozciągnięte w czasie.
O tym mówią wszyscy w zasadzie, tak? Wszyscy, którzy znają się nieco bardziej niż my na przykład na oświacie.
Ale rządzący ładnie zrzucili to na plecy samorządów i już oni się tym nie zajmują. Mało kto tam tą podstawą programową się zajmuje, bo mało kto to rozumie. Nawet rodzice nie do końca się na tym znają, bo po co, tak? Robią coś innego i mają rodziny i oddają dzieci do dyspozycji nauczycieli, żeby ich kształcili, a ci dopiero mogą coś powiedzieć więcej, no ale nie mówią dzisiaj na ten temat, bo protestują, bo się martwią o swoją pracę i jakby na drugim miejscu jest to, co jest w mojej ocenie w tej reformie najważniejsze, czyli zmiany programowe, tak, zmiany godzin, tematów.
Właśnie podstawa programowa została gdzieś w cieniu, tak na dobrą sprawę. Najpierw rozmawiało się tylko i wyłącznie o gimnazjach, chociaż dzisiaj czytałem artykuł, w którym polonistka z dwudziestokilkuletnim stażem, akurat nauczycielka ze Szczecina, nie pozostawia suchej nitki na podstawie programowej.
I to jest złe. To jest złe.
Mówi, że to, co się dzieje, no, jest jej zdaniem niedopuszczalne, ale pewnie znajdziemy i takich nauczycieli, którzy powiedzą, że wszystko jest w porządku, że w końcu mamy porządną podstawę programową.
Dlatego, że to się upolityczniło. Niedobrze. Niedobrze dla naszych, nie powiem dzieci, ale dla naszej młodzieży, tak. Tych, którzy będą z tego korzystali, którym to będzie dawało podstawę do startu, do wejścia w dorosłe życie.
Wie pan, najbardziej optymistyczne jest to, że młodzież sobie radzi i to całkiem nieźle, jeśli chodzi o zielonogórską młodzież. Mamy wyniki, mamy olimpijczyków, którzy awansują po kolejnych szczeblach.
Tak, ale rozumie pan, że to jest wszystko w ramach określonej podstawy programowej, tak?
No tej, która do tej pory obowiązywała.
I teraz sobie też, czyli my mamy zdolną młodzież.
W Zielonej Górze. I tak by trzeba to było domknąć, natomiast no, pracują według schematów narzuconych przez państwo w ramach tych podstaw i jakby w pracy nauczycieli. A pracują na tym, co dostają i o tym się strasznie mało mówi. Nie wiem, czym to się skończy, to dobrze czy źle, bo nie chcę tego oceniać, ale dyskusji na ten temat nie słychać.
A szkoły były, są i będą, bez względu na to, kto będzie rządził i tutaj niczego nie zmienimy. Dzieciaki będą się uczyć, a w Zielonej Górze będą też nowe szkoły. Mamy zapowiedź bardzo jasną, że w rozrastającej się części miasta będzie powstawała kolejna szkoła. No czyli jest nieźle chyba w oświacie w naszym mieście.
No nie, to tak delikatnie powiedziane, jest bardzo dobrze. Czasami w rozmowie z niektórymi kolegami uważam, że za dobrze, no ale jesteśmy w mniejszości, w związku z tym niech się dzieje, jeżeli to dla dobra Polaków, to ku chwale ojczyzny.
A ci młodzi Polacy będą mieli gdzie chodzić po Zielonej Górze, bo w wielu miejscach no, zmieniają się bardzo mocno rzeczywistość, krajobraz, infrastruktura. Parki w tej chwili na tapecie. Mamy wyłanionych kolejnych wykonawców, którzy będą rewitalizować parki. Powiem szczerze, że no to wszystko zależy od tego, kto gdzie mieszka, ale kiedy czytam, że będzie zrewitalizowany pięknie park przy Partyzantów, czyli na zapleczu Komendy Miejskiej Policji, to najpierw muszę sobie ten park wyobrazić, bo rzadko <laughs> bywam w tym terenie, tak, więc
No tak, ten teren wszyscy omijają chyba, że protesty pod prokuraturą kilku osób, a tak to tam się normalnie nie chodzi.
no każdy przejeżdża tamtędy.
Ale jeżeli można odbudować coś, co jest trwałym elementem naszej infrastruktury, bo o tym trzeba mówić, tak? To, że się na Chynowie wycina drzewa na działkach, które są działkami budowlanymi, to musimy traktować jako naturalne, tak? Bo jeżeli ktoś chce się wybudować, <laughs> to musi tą działkę oczyścić.
No pomiędzy drzewami dosyć trudno byłoby postawić dom, tak?
A więc takie równanie wszystkiego do wszystkiego jest nieuprawnione. Natomiast tam, gdzie te tereny zielone są zachowane, to powinno się odbywać. No mamy Zatonie.
Ale wie pan, czytam też opinie, czytam, oczywiście kolejny park w Kiełpinie będzie rewitalizowany. No tych parków będziemy rewitalizować w Zielonej Górze dużo i miejsc takich zielonych.
W Zielonej Górze przyjezdni, słyszałem to dziesiątki razy, zaczynają opinię o mieście od tego, że jak dużo zieleni w waszym mieście. Nie ma miejsca, żeby stojąc popatrzeć w jakimkolwiek kierunku i nie zobaczyć zielonego drzewa czy krzewu.
No widzi pan, wszystko jest kwestią. No ale kiedy wsłuchać się w część głosów, które gdzieś się pojawiają, jakichś grup mieszkańców, to może się okazać, że Zielona Góra się wylesia z dnia na dzień, można byłoby powiedzieć, i że pod tym względem jest dramat.
Nie no, znam opinię, że zabetonowana albo będzie.
Tak, też takie się pojawiają opinie.
No ale to już zostawmy to im opinią.
No a propos parków, powiem panu, że też czytałem w internecie wpisy ludzi, którym już nie odpowiada, kiedy widzą plany, że za dużo ławek, a że na przykład toaletę ktoś wymyślił, żeby się pojawiła w takim parku, czyli no, nigdy wszystkim się nie dogodzi, tak? Jedni powiedzą, było jak było, ale niech se zostanie, byle jak, a inni powiedzą przy okazji remontu, że jest problem.
W tych parkach, na tych wszystkich terenach w mojej ocenie najwięcej problemów jest z odchodami zwierząt. Tak bym to z grubsza nazwał.
No często są to wychodki dla psów.
Nic właściciele nie myślą o tych, którzy tamtędy będą przechodzić. I szkoda, no. Nie wiem, czy przyjdzie taki dobry zwyczaj, żeby zwracać sobie uwagę, bo na razie to się rzadko odbywa i jakby manie zwierzaka uprawnia do brudzenia terenu. O, tak po polsku.
Chociaż jest tak, że świadomość ludzka też jest dużo większa. Przecież my mamy mieszkańców Deptaka chociażby, którzy też mają swoje zwierzaki. Niejednokrotnie widziałem tutaj na skwerku, gdzie są umieszczone pojemniki z woreczkami jakimiś tam specjalnymi, jak ludzie, którzy wyprowadzają swoje psy, potem po nich sprzątają, więc to też nie można generalizować, że wszyscy, którzy mają.
Nie, moim zdaniem generalnie jest brudne, jeżeli chodzi o odchody po zwierzętach. Nie powinno tyle tego być i obojętnie, czy większość sprząta, czy jest odwrotnie, to jest brudno i na to trzeba zwrócić uwagę.
No, zwracamy na to uwagę w mieście od dawna. Przecież mieliśmy mnóstwo akcji różnego rodzaju, tak? Plakaty propagandowe, nazwijmy to, które mówiły właśnie o tym, że kupa wstydu czy coś tam.
No tak, ale plakat, wie pan, nie służy do zbierania odchodów. No nie wiem, co by trzeba było robić. Idzie wiosna, trzeba o tym pomyśleć.
Wiem, co trzeba zrobić. To za pańskim kolegą, że zacytuję. Do Rewala trzeba jechać, tam jest na pewno czysto.
<laughs> Do Rewala trzeba jechać, tam jest czysto i to jest prawda. Nie tylko w Rewalu, na całym wybrzeżu jest ładnie, czyściutko.
No i bardzo dobrze. Jeśli są takie miasta, że ludzie mogą być zadowoleni z tego, że mają czysto, to ja się cieszę.
No ale chyba Rewal jest najbardziej zadłużoną gminą w Polsce i oni już nie mają co robić, tylko sprzątają, bo nie mają na inwestycje pieniędzy.
No, czyli w każdym jakby miejscu można znaleźć coś dobrego, przynajmniej mają czysto. Tak pomyślałem sobie, bo mówimy o tych miejscach, które będą się zmieniać, a szykują nam się wielkie konsultacje. Pan się wybierze na Wzgórze Piastowskie? Popatrzeć, porozmawiać z ludźmi, posłuchać? Czy ma pan swoje zdanie już utarte i w zasadzie To, co się tam wydarzy, nie ma większego znaczenia.
Czy pójdę na te konsultacje, to nie jest tylko to takie spotkanie, happening tylko.
Happening, dokładnie.
Ale zaproszenie otwarte i wszystkich chętnych namawiam do tego, żeby w tym uczestniczyli.
Coś.
No ja mam tą wadę, że bardzo blisko tam mieszkam i ja ten teren znam. Na pewno potrzebuję rewitalizacji. Na pewno mądre pomysły tam ulokowane, tylko ten teren, że tak powiem, kazaniowo ubogacą. I dobrze, że się o tym myśli, żeby wykorzystać te parkingi, żeby na dole ulice nie były zastawione. No, jest, kierunek w mojej ocenie jest dobry. Problem wyboru, widzę, że prezydent zostawia mieszkańcom możliwość opiniowania i wypowiadania się w tej sprawie. Cokolwiek tam zostanie zrobione, na pewno będzie przydatne, zwłaszcza dla mieszkańców tej części miasta, a chociaż ten parking, który tam jest przy amfiteatrze, może pozwolić także przyjezdnym z drugiego końca Zielonej Góry.
A nie boi się pan, że trochę sprowadzi się ta rozmowa do tego, czy ma być wieża, czy nie ma być wieży?
No, dyskusja o wieży na pewno będzie i no będzie. Chce pan znać moją opinię na temat wieży?
Dlaczego nie?
Każdy z elementów infrastruktury krajobrazowej dla mnie jest rozwiązaniem ciekawym. Ja się nie na wszystkim znam, tak, nie wszystko w życiu widziałem jeszcze. Ale jeżeli to będzie element, który chociażby z ciekawości sprowadzi tam ludzi, żeby sobie pospacerowali, żeby coś spojrzeli na nasze miasto z innej perspektywy, to jest to dobre rozwiązanie.
Ja do wieży podchodzę jeszcze trochę w sposób taki czysto ekonomiczny, wie pan, bo jeśli w tej chwili znajdują się pieniądze na tego rodzaju inwestycje, można je wygospodarować w ramach tych funduszy, które pozwalają na rewitalizację tych wzgórz, to uważam, że to jest koronny argument, bo za rok, 2, 3, 5 mogą się już nie pojawić takie środki, które pozwoliłyby na tego rodzaju inwestycje.
Jako koronna, koronna to jest potrzeba, tak?
I wtedy ktoś może powiedzieć, przeszło nam koło nosa, tak?
To jest podstawa, że jest taka potrzeba. A potrzeba jest. No, jakby wszyscy mówią, że trzeba po tych kilkudziesięciu latach z tym rejonem miasta coś zrobić. Okej, dochodzą do tego pieniądze teraz, o których pan mówi. A w mojej ocenie, bo na to się przeciwnicy powołują, że dobrze, dzisiaj mamy kasę, ale za kilka lat tej kasy nie będzie, co z utrzymaniem? No to tego typu obiekt krajobrazowy no będzie Mało kosztochłonny, tak żeby to w skrócie nazwać, tak?
Bo najczęściej pojawiają się właśnie te argumenty.
To nie, że to samo mieliśmy z basenem, mieliśmy z halami, ze wszystkim.
Zbudujemy, wydamy.
A kto to utrzyma?
Tak.
Tak wybudować, proszę bardzo, kto to utrzyma? Dzisiaj widzimy, że to najbardziej kosztochłonne.
No ja słyszałem ostatnio taki głos, który mówił, że może zamiast wieży powinniśmy mieć odkryty basen przy CRS. Ja nie wiem, czy to w ogóle można tak przesuwać te pieniądze.
A dlaczego? Nie wiem. Natomiast to, że odkryty basen w naszym mieście przydałby się w tej części miasta, nie ulega kwestii.
Oczywiście, wszyscy o tym wiedzą.
Prawda? Więc rozmawiajmy w ten sposób. Ja od siebie z domu mam bliżej do Drzonkowa jak na CRS. Czyli baseny w Drzonkowie no, założone nie są. Żeby tam, nie wiem, nie można było wejść albo były ograniczone wejściówki i tak dalej, i tak dalej.
No latem mamy tam tłumy ludzi. No. Poza tym są świetnie odrestaurowane, jeśli można tak powiedzieć.
Więc tak, to zostało ładnie zrobione i w tej chwili, jeżeli na przestrzeni kilku lat uda nam się zrobić basen odkryty, to on będzie bardziej kosztochłonny od tej wieży, ale czy nie jest potrzebny? Nie wiem. Miasto nam się przesuwa na północny zachód, więc jesteśmy w Czarkowie, jesteśmy no, w dużych osiedlach, całe Zastalowskie przecież.
No ci ludzie mają na pewno bliżej do CRS-u niż mieszkańcy Jędrzychowa.
Jest taki kierunek, <laughs> tak, więc jest taki kierunek i w mojej ocenie prezydent Kubicki o tym myśli i jeżeli tylko będzie taka możliwość, to to się dobuduje. Natomiast wracając do wieży, uważam, że jest to obiekt, który jak powstanie, to po pierwsze będzie elementem trwałym tej infrastruktury krajobrazowej, po drugie ta jego kosztochłonność będzie dużo, dużo niższa jak innych budowli czy takich obiektów użytku publicznego. Dużo taniej będzie to eksploatować, więc
Poza tym, jak się okazuje, te obiekty też zarabiają często na siebie. Oczywiście można mówić, że one są lokowane w jakichś miejscach atrakcyjnych turystycznie, mniej lub bardziej. Natomiast kwestia wykorzystania samego obiektu też jest bardzo istotna, bo jeśli ktoś będzie chciał coś tam i otoczenie, jeśli ktoś chce coś tam robić i będzie przyciągał w jakiś sposób ludzi, no to wiadomym jest, że taki obiekt ma rację bytu.
i otoczenie obiektu. Dobrze, to po pierwsze, no, proszę pamiętać także o tym, że prezydent mówił o skomunikowaniu, że tak powiem, ogrodu na skróty mówiąc, ogrodu botanicznego z górą, czyli jeżeli tam powstanie jeszcze taki ciąg komunikacyjny jakichś z pomysłów wynika, że to ma być coś mechanicznego, kolejka tego typu. W związku z tym jakby ciężar transportu czy komunikowania się przesunie się na ten duży parking. Nie, ta botaniczna nie będzie zawalona samochodami jak dzisiaj w weekendy.
Same plusy.
A w weekend jest zawalona bez dwóch zdań, w momencie, kiedy teraz będziemy mieli jeszcze piękną pogodę i okres sprzyjający ku temu, żeby chodzić po ogrodzie botanicznym, to naprawdę jeśli ktoś...
Wiem. Wiem, slalomem wchodzę między samochodami.
I na osiedlu ludzie też widzą, jak wzmożony ruch jest w weekendy, kiedy tych samochodów pojawia się zdecydowanie więcej i najczęściej nie są one na zielonogórskich rejestracjach.
No i fajnie, o to chodzi.
No pewnie.
Jak mamy być metropolią, to na całość.
No jeszcze jedna rzecz jest dość ciekawa w tej całej kwestii, bo od lat mamy i słusznie lansowaną takie podejście do tematów inwestycyjnych. Jeśli mamy pieniądze zewnętrzne, to róbmy to z pieniędzy zewnętrznych, bo dokładamy mniej. Niejednokrotnie zdarzało się, że czekaliśmy dłużej na realizację danej inwestycji, bo taką strategię przyjął prezydent i urzędnicy. Jeśli możemy sięgnąć i wszyscy mówią, świetny pomysł. Natomiast tu przy okazji wieży, kiedy są pieniądze zewnętrzne, to mówi się, a może to lepiej na coś innego.
Ja przypomina mi się w tej dyskusji taki przykład Parkinsona, który opisuje taką sytuację, kiedy Rada Nadzorcza potężnej firmy program rozwoju jakiejś budowy stacji gwiezdnej za miliardy dolarów podejmuje w 15 sekund. Natomiast wybór miejsca parkowania rowerów przy fabryce dyskutują kilka godzin, tak?
Jak na sesji Rady Miasta u nas w ratuszu.
Czyli rzeczy, które nas bezpośrednio dotyczą, o których możemy się wypowiadać, dyskutujemy. Tak? Rzeczy, na których się nie znamy, klepiemy raz, poszło i to jest załatwione. I myślę, że to jest taki przykład, to wszyscy się znamy na tym w mieście, na tym wycinaniu drzew, na betonowaniu, na tych wszystkich żuczkach i robaczkach żyjących w planowanym terenie do rewitalizacji czy do czyszczenia i tak dalej. To szkoda, że tego typu głosy mają posłuch kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu osób, mają posłuch wśród mieszkańców albo grupy mieszkańców, no ale w takim społeczeństwie żyjemy, więc
A może to jest pewnego rodzaju złudzenie, że ten posłuch jest rzeczywiście tak wielki, bo czasami takie wrażenie też można odnieść. To na koniec Andrzej Bocheński o innej rzeczy.
nie wrażenie, nie, to nie wrażenie, no, są to tematy dobre medialnie, w związku z tym są publikowane.
Szum, tak.
Ja myślę, że wszystkie do tej pory realizowane inwestycje, projekty dzisiaj są uznane za trafione. Więc czemu nie wierzyć rządzącym, że kolejny pomysł jest dobry? No nie ma powodu powiedzieć, że Centrum Życia to dziadostwo, to tam to nie wyszło, to się nie udało, autobusy elektryczne, przecież to jest głupie. Nie, to wszystko akceptujemy.
Więc jeżeli patrzmy na to chociaż z dozą sympatii na początku, na plany, które są proponowane.
To teraz Andrzej Bocheński jako stały bywalec rynku na Owocowej, bo wiadomo jest, że tam pan bywa systematycznie.
Ach, to w sensie, gdzie ja bywam?
Od lat zresztą. Czasami może to jest forma przyzwyczajenia, a może też z innych powodów pan tam jest. Są pieniądze teraz, jak już mówimy
Listę obecności tam podpisuję.
o zewnętrznych środkach na to, aby powstało targowisko z prawdziwego zdarzenia. Będzie można sięgać po fundusze. Specjaliści z Urzędu Marszałkowskiego mówią, że w ostatnich latach tego rodzaju targowiska z powodzeniem powstawały w różnych miastach. Tutaj obwarowaniem jest, musi to być miasto do 200 tysięcy mieszkańców, więc absolutnie się w tym wszystkim mieścimy.
Póki co się mieścimy, dopóki nie Nowej Soli nie wchłoniemy, to...
Póki co się mieścimy. Gdzie taki rynek mógłby powstać?
Proszę?
Gdzie taki rynek mógłby powstać?
O Boże.
No to nie jest taka prosta sprawa, nie?
Znaczy, dwie rzeczy. Pan mnie pyta jako użytkownika rynku, <laughs> czy kształtującego infrastrukturę.
No pan by chciał, żeby był na Owocowej, ale wiemy, że na Owocowej raczej nic z tego nie wyjdzie, tak?
Nie na Owocowej, nie, no nie wolno na Owocowej, to już siłą tradycji to jest i okej.
To wszyscy o tym wiedzą, tak?
Natomiast no, musiał to by być element dobrze skomunikowany. Niech mnie pan zaprosi jeszcze raz, to ja pomyślę, bo nie chcę głupot opowiadać. No, zastrzelił mnie pan.
A co z tą halą targową, która miała powstać na Sienkiewicza?
Tu na Sienkiewicza jest ten obiekt, no ale to jest i daj Boże, niech powstaje, tak? Tylko że to jest obiekt, na który miasto nie ma żadnego wpływu, tak?
Oczywiście, prywatne od początku do końca, tak?
Nie, możemy tam, nie, może utrudniać jakoś realizację inwestycji inwestorowi prywatnemu, co jest głupie z założenia.
Oczywiście.
Natomiast gdyby w tym miejscu powstawały i takie były plany inwestora, miejsce kapitalne.
A giełda rolno-towarowa?
Już za daleko, tam też się przemieszczam niedzielami i tam jest za dużo, no chociaż gdyby to ucywilizować, chciałem powiedzieć, za dużo różnych obiektów jakby niepowiązanych, tak? I ta cała giełda odbywa się na terenach komunikacyjnych, czyli normalnie tam się jeździ, a w niedzielę poustawiane są kramy, więc gdyby tam było miejsce jakieś na budowę hal, to tak, ale Sienkiewicza jest najlepszą lokalizacją.
Tak.
Tylko co nam mówić inwestorowi?
No pytanie teraz, czy znajdą się chętni, którzy będą chcieli zainwestować i którzy będą chcieli sięgnąć po środki, tak?
To znaczy sygnał... Nie, mówiliśmy tak. No ale to tu przemawiamy do jednego inwestora, bo to jest właściciel tego terenu i gdyby on z tego skorzystał i byłby sygnał zamykania tego na Owocowej,
<clears throat> Oczywiście.
Myślę, że i odległości, i możliwości parkingowe, i inne przemawiałyby za tym terenem. Było, nie było centrum miasta.
A jak pokazuje i rynek na Owocowej, i giełda rolno-towarowa, ludzie są skorzy, chętni do tego, aby chodzić i kupować.
To wie pan, teraz przychodzi jeszcze jeden sygnał, <clears throat> mianowicie tak zwane wolne niedziele, tak? Czy jak to tam się nie,
No to teraz nie wiem, czy na rynku wolno byłoby w niedzielę, czy tak?
no wolno, bo tam sprzedają ludzie prowadzący własną działalność, także no, tutaj nikt tego nie ograniczy. Tak jak małe sklepiki, o których jest mowa, że jak prowadzisz sklepik i sam sprzedajesz, to możesz. Podobnie byłoby na to wtedy to miejsce rokowałoby mocno.
A zielonogórzanie chyba już teraz boją się tych wolnych niedziel, bo jak się wybrać do jakiegokolwiek marketu w niedzielę, chociażby w minioną, to, co się działo w marketach, zatrzęsienie ludzi. Może słyszeli, że już za moment nie będą mogli się wybrać na zapas.
No ale to się nie da kupić do września. <laughs> Także
Wie pan, pan pamięta doskonale te czasy, kiedy rzucili cukier, to się kupowało 50 kilo, tak?
ja byłem w kinie wczoraj, byłem w galerii i tak potwierdzam, ludzi masa.
5 milionów ludzi przyjeżdża rocznie do Fokusa. Podejrzewam, że będzie przyjeżdżać 7, bo on ma się jeszcze niemalże o połowę zwiększyć. To jest rzeczywiście masa ludzi. Andrzej Bocheński.
Tak, Sulechów włączymy i Nową Sól.
To spokojnie, tak?
No tak, no bo to jeden prezydent będzie na trzy miasta, wtedy będzie spokój.
Andrzej Bocheński, wiceprzewodniczący Rady Miasta. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.